Hej kochani, to znowu ja. Jeżeli chodzi o zamykanie wentylacji na zimę lub otwieranie, ustawianie wentylacji, pamiętajcie, że tutaj każdy musi dopasować wentylację do swoich potrzeb, do swojego terenu, do swojej siły rodziny i do swoich uli. Tu się nie da, kochani, powiedzieć rób tak i tak, a będzie dobrze. Pamiętajcie tylko, że jeżeli macie matkę izolowaną, to kłąb, gniazdo należy trzymać na ciasno. Nie otwieramy na razie wentylacji bocznych. Możemy sobie na przykład otworzyć wentylację, uchylić, przypuśćmy wentylację blisko izolatora i wtedy troszeczkę wymusimy od pszczół, żeby się ustawiały w tą stronę, jeżeli nie dajemy pół korpusu pod spodem. Natomiast jest to zdradliwe, bo jeżeli nam przyjdą mrozy, chłody, zapomniemy sobie zamknąć tą wentylację, możemy stracić część pszczół, która nam się tu uwiąże i w tym miejscu będzie bardzo duże zużycie pokarmu, więc możemy sobie najlepiej to zamknąć. Otwieramy za to po przeciwnej stronie kłębu, czyli mamy tutaj pustą przestrzeń, tu mamy ułożone ramki z pszczołami, tu mamy jeszcze gniazdo, tu mamy pustą przestrzeń, więc po przeciwnej stronie układamy sobie wentylację do słabszych rodzin. Na początek dajemy sobie na przykład półksiężyc i sprawdzamy, czy mamy wilgoć. Jeżeli nie będziemy mieć wilgoci, zostawiamy. Jak nam będą pszczoły na przykład kitować, to znaczy, że mają za duży przeciąg, zostawiamy im to w tym, w, w tym momencie, ewentualnie, kochani, przymykamy, żeby niepotrzebnie nie musiały kitować. Natomiast jeżeli by nam wychodziła wilgoć, no to pamiętajmy wtedy wentylację uchylcie większą i sprawdźcie, co się później dzieje. E, kochani, dobrym sposobem na czas zimowli, jeżeli macie przeważnie początkujący pszczelarze, ale ja uważam, że tutaj każdy pszczelarz powinien rozważyć, czy nad głową, czyli nad kłębem, nie zostawić dwóch y, wentylacji otwartych bez pajączków. Dlaczego? Bo jeżeli przyszłaby taka sytuacja, że w czasie zimy coś by się wydarzyło i byłoby znaczny ubytek pokarmu i trzeba byłoby zacząć karmić pszczoły, to niepotrzebnie mamy otwierać całe powałki i wychładzać całe gniazdo. Wystarczy w tym momencie właśnie nad kłębem położyć ciasto, ocieplić górę i mamy sprawę załatwioną, a nie będziemy wtedy grzebać tutaj, żeby pajączki wydłubywać, więc przemyślcie sobie tą opcję. Pamiętajcie tylko, że mogą Wam tutaj bardziej woskować, kitować, no bo jednak tutaj ta przestrzeń będzie troszkę większa, więc lubią sobie to pomostkować. Ale myślę, że to jest na tyle mało do czyszczenia później, że nam to aż tak bardzo przeszkadzać nie będzie. Miłego!